Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj przychodzę z wielką kasą do Was, z morzem pieniędzy, z podkową szczęścia, z wiśniową siódemeczką, z ekstra pensją, super trzynastką i lotkiem. Zobaczcie, jaki dzisiaj porządny odcinek. 38 zł wkładu, no i zobaczymy, czy dzisiaj wygramy, czy nie. W poprzednim odcinku udało się 12 zł wygrać. Super. I zaczniemy sobie standardowo od najmniejszych, czyli od lotka dzisiaj. Lotek, lotek. Mamy znaleźć w lotku oczywiście naszego szczęśliwego słoniczka, ale nie tym razem. W lotku nie powodzi się, w super trzynastce. Może znajdziemy trzynastkę w poprzednim odcinku. To się udało. Czy będzie 13, czy nie będzie? Nie będzie, kochani, także tym razem super trzynastka również się nie okazała zbyt szczęśliwa. Teraz w wiśniowej siódemeczce mamy znaleźć oczywiście 7. No to lecimy. Aha, bo tu były takie, wiecie, symbole, a nie liczby.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Chyba niezbyt szczęśliwa ta zdrapeczka, powiem Wam szczerze. No nie znalazłam siódemeczki. Znalazłam symbole i są różne. No dobra, no to czyżby to był smutny odcinek? Zobaczymy. Teraz mamy podkowę szczęścia. Mamy znaleźć oczywiście z wygrywających liczb lub po prostu podkowę. Wygrywające liczby to 27, 33, 54, 13. No to lecimy bliziutko, bo 12, 18, 45, 45, 55, 11, no też blisko, kochani, 41, 41, 26, no bliziutko, bliziutko, 42, no niestety, 29 i 32, no blisko, kochani, niestety w tej zdrapce również nic. W tej zdrapce również nic. No i lecimy ekstra pensję. No i takie oto wygrywające liczby mamy. No i lecimy, kochani. Czy uda się? Blisko 29, 7. Mamy ekstra pensję, raz napis. Mamy 2. Mamy 23. Mamy 17, no blisko, 18, blisko, 33, blisko, 27 i 31. I w tej zdrapeczce również nic. Może wielka kasa okaże się wielką kasą, także wygrywające liczby są takie. No i lecimy. 43 blisko, 34, 17, 25, 59, mamy 15, mamy 27, mamy 22, mamy 18, a 48, 11, 33, 12, 14, 19 i 55, blisko. No i ostatni rządek, 28, blisko, 47, 32, 36, blisko i 58. No popatrzcie, co za trole. Co za trole, no to co to? Nie będzie żadnej wygranej w tym odcinku, to aż by było troszeczkę smutne. I teraz lecimy morze pieniędzy. Takie oto liczby wygrywające mamy.
No i lecimy po kolei. Kiedyś była to szczęśliwa dla mnie zdrapeczka. Często w niej wygrywałam. A teraz to tak trochę słabo, bo od jakiegoś czasu nie wygrywam w niej. 43, 37, 16, 19, 17, 22, 13, 28. No mogłoby coś być, kochani. 57, blisko ostatni rząd, ostatnia zdrapka, chwila prawdy, blisko 47, 29, ale to już, patrzcie, już chciałam powiedzieć, że raczej, ale to raczej nic nie wygram i w ostatniej zdrapce, przedostatnia liczba, zobaczmy, <laughs> mamy 10 zł, pięknie, super, cieszy mnie to bardzo, bo jakoś odcinek się, kochani, ratuje. No dobra, także taki oto odcineczek był. 10 zł, w poprzednim 12 zł. No cóż, no może w kolejnym będzie totalna mega wygrana. Tego sobie życzę i ja Wam życzę mega pozytywnego dnia. Trzymajcie się i zostawcie coś po sobie. Pa, pa!